Witam ponownie w kanale Four Wheel Builds. Jesteśmy z powrotem. Wiadomo, lato, rodzina, wakacje, urlopy. Trzeba było się zabawić. Tym razem nieco smutniejsza wiadomość, moi kochani. Miłosz zdecydował zrezygnować z kanału. Niestety nie ma na to czasu. Nowa praca, nowe obowiązki. Niestety um, musiał odejść i się tymi rzeczami zająć. Być może w przyszłości zagości na naszym kanale. Dobra, to może koniec tego gadania. Bierzmy się za robotę i naprawmy nasze B M W. Ustawiłem ładowarkę, żeby naładował się akumulator przez noc. Także może teraz go odłączymy. No i ten wydech. Nasza bunia ma wydech, ma przepustnicę, która jest zapieczona. Trzeba to naprawić. Mamy tutaj kilka środków, które, którymi spróbuję uruchomić ten motylek. Najpierw w ruch pójdzie W D czterdzieści, ma taki fajny, fajną przedłużkę, żeby dojść do tego miejsca. Zobaczymy, jak to zadziała. No i psikamy sobie tam preparat i musimy troszeczkę poczekać. Posłuchajcie, jak ten wydech brzmi teraz, a po wykonaniu naprawy na tym motylku posłuchamy jeszcze raz. Dobra, daliśmy yy, W D czterdzieści, da, daliśmy klinę do E, E, zaworu E G R. Nadal nic. E, zawór się zapiekł. Także mamy tutaj poważniejszych negocjatorów. Nie za mocno, na, na raz. Powolutku, powolutku. No dobrze, kochani, jak widzicie, flapka, czy tam motylek w końcu został otwarty. Dobrze, kochani, to teraz może damy trochę gazu, żeby wam pokazać, jak brzmi otwarty podwójny wydech. No i co? Brzmi lepiej, czy nie? Sami osądźcie. Dobrze, kochani, także sami widzicie, że za tuning czy modyfikowa-, modyfikację auta nie trzeba zawsze płacić. To udało się zrobić w miarę szybko. Było troszeczkę stresu, ale powolutku, powolutku, bez pośpiechu, nigdy nie, nie robimy na hura i udało się zrobić. A teraz zajmiemy się zderzakiem. A może nie, może zaciskami. Czym się zajmiemy, także do roboty. Morda pobijana jak po obficie okrapianej zabawie na remizie strażackiej. Trzeba kupić nowy zderzak i go wymienić.
No jesteśmy na miejscu, przyjechaliśmy sobie po zderzak tutaj do Poznania. Trochę tego tutaj mają, jak widzicie, także na pewno znajdziemy coś i dla nas. To wejdźmy może sobie na zakup, zobaczymy, co tutaj mamy. Ale mamy halogeny, jak widzicie, jeden i drugi. No ale co nieco, nieco do wyczyszczenia, są wszystkie klatki, co jest fajnie, wszystkie zacis-, wszystkie punkty montażowe też są. Także wygląda naprawdę ok. Wiadomo, kolor trzeba zmienić, żeby tam pasowało, ale to już zajmiemy się tym i oczywiście też to pokażemy na kanale. No i teraz trzeba go rozbroić, znaczy wyjmować wszystkie plastyki i go przygotować do szlifowania i do malowania. Także bierzemy się do roboty. Dobrze, yy, zrobiło się już troszeczkę późno, także yy, posprzątamy ten bałagan i wrócimy do tego jutro. Nasz plastikowy próg jest troszeczkę też zniszczony, także też go zdejmiemy i go przy-, przygotujemy do malowania.
Dobrze, to teraz weźmie, weźmiemy się za szykowanie osłony progu i z przedniego zderzaka. Na początek użyjemy papier czterysta i zobaczymy, jak, jak będzie szło. Ten element już był kiedyś malowany, to ta, ta farba schodzi, chyba nie był dobrze przygotowany. To będziemy kończyli na dzisiaj z tym ścieraniem i przygotowaniem zderzaka do malowania. Niestety robi się już ciemno i gryzą strasznie komary, także przeniesiemy się za chwilkę do jutra. No i mamy następny dzień. Jak widzicie, to mamy paczuszkę od e-lakiernika. To będzie nasz lakier na naszą, naszą bębkę. Także otwórzmy to. Może zróbmy sobie próbkę na naszym aucie. O, mamy bezbarwny. No i też mamy nasz lakier podkładowy, kolor lakieru trzy pięć cztery B M W Titan Sil-, Titan Silva. Także weźmy jedną puszeczkę, sobie spróbujemy na karcie i zobaczymy, czy to jest ten lakier, o który nam chodzi. Się trochę podekscytowałem i zacząłem już lakierować, ale yy, dokończymy to dzieło nasze. No dobrze, poczekamy aż wyschnie i przyłożymy do, do auta, zobaczymy, jak to wygląda. I teraz damy, e, pojedziemy drugi raz. Pamiętajcie, żeby puszkę dobrze wstrząsnąć. E, tak z pięć minut przed malowaniem. No i jedziemy. Tu mamy kolor i teraz weźmiemy i damy bezbarwny.
Dobrze, teraz weźmiemy się za zderzak. Papier sześćset na kostce. I będziemy całość, jeden i drugi, żeby zmatowić wszystko i żeby było już gotowe do malowania. To zaczynamy. Zmyjemy teraz zderzak, zostawimy na słońcu, żeby sobie wysechł i zobaczymy, czy jeszcze są jakieś rejony, gdzie trzeba doszlifować. A w tym czasie pójdziemy i sprawdzimy nasz kolor.
Jest tak, tak gorąco, że wszystko moment istnieje. No dobrze. Przyłóżmy ten nasz panel do, do auta i zobaczmy. I co sądzimy o kolorze. Hmm. Ciężko powiedzieć. Myślę, że kolor jest bardzo, bardzo bliski. Eee, idealny? Hmm. Kurczę, bym powiedział, że chyba na moje oko raczej nie. Ale to wszystko później wyjdzie w praniu, no nie? Zobaczymy, jak ten, jak to wyjdzie na żywo. Ale myślę, że jest bardzo, bardzo blisko.
Dobra, idziemy to obmyjemy i pokrywa progu jest gotowa.
Dziękujemy, że byliście z nami i oglądaliście nasz najnowszy odcinek. Zapraszamy do przyszłego odcinka. Wszystkim subskrybującym dziękuję za, dziękujemy za wasze wsparcie, a wszystkich, którzy jeszcze nie subskrybowali, zapraszamy, żeby to wykonali. Śledźcie też nas na Facebooku, na naszym fanpage'u, na Instagramie. Pamiętajcie, Four Wheel Builds. To dziękuję jeszcze raz za, za ten odcinek i widzimy się w następnym. Do zobaczenia.